Sergio Perez w ciekawym wywiadzie mówi o dwóch przełomowych momentach w tym sezonie. Sebastian Vettel nie wyklucza powrotu do Formuły jeden. Alfa Romeo potwierdza skład kierowców na przyszły sezon, a Daniel Ricciardo przyjeżdża do Singapuru, ale w jakiej roli? O tym wszystkim będzie w najnowszym ósmym biegu, na który Was już teraz serdecznie zapraszam. Jedziemy. Partnerem ósmego biegu jest wypożyczalnia samochodów Odkryj Auto. A zaczynamy oczywiście od zapowiedzi tego, co nas czeka w Singapurze. Osiem wyścigów do końca tego sezonu. Max Verstappen z dziesięcioma z rzędu zwycięstwami, ale w Singapurze jeszcze nigdy nie wygrał i teraz będzie miał na to gigantyczną szansę. Choć oczywiście Red Bull w kwalifikacjach czasami niektórym ustępuje. W Singapurze oczywiście trochę ciężko się wyprzedza, ale to jest Red Bull, ale to jest Max Verstappen, więc wcale bym jakoś mocno nie wątpił w to kolejne zwycięstwo Maxa. Czego się możemy spodziewać po tym wyścigu? No możemy spodziewać się samochodu bezpieczeństwa między innymi, bo w trzynastu ostatnich edycjach zawsze ten samochód bezpieczeństwa chociaż raz się pojawiał. Pojawić może się deszcz, zapowiadane są opady choćby w niedzielę. No i ważna też sprawa, słuchajcie, bo mamy zmienioną nitkę, jeśli chodzi o ten sezon. Prowadzone są pewne prace w mieście, po prostu w, w Singapurze. To jest tor uliczny, więc trzeba było troszkę zmienić końcówkę okrążenia. Znika nam ta szykana, którą mieliśmy. Teraz będziemy mieli taką długą, prostą, tam były takie sekcje dwóch szykan, teraz będzie to po prostu jedna szykana, krótsze troszeczkę kółko, no i opony mają mniej dostawać w kość w końcówce, co też nie będzie bez znaczenia, jeśli chodzi o wykręcanie jak najlepszego czasu i o dbanie tutaj o opony. Oczywiście mała przyczepność na początku tego weekendu, ona będzie się zwiększała wraz z każdą sesją. Bardzo gorąco, bardzo duża wilgotność. Ja byłem dwukrotnie chyba na tym wyścigu i naprawdę takiej wilgotności w połączeniu z tą temperaturą nie przeżyłem nigdzie indziej i tam było ciężko po prostu egzystować jakkolwiek w padoku, nie mówiąc już o jeżdżeniu samochodem. Ważne będzie z tego względu chłodzenie, chłodzenie hamulców, oczywiście bardzo ważny, duży docisk, bo jest to tor o zupełnie innej charakterystyce niż choćby ostatnio Monza. No i ostatni moment, słuchajcie, na poprawki tak naprawdę, żeby zespoły coś jeszcze nowego przywiozły. McLaren, Alfa Romeo, po tych ekipach możemy się czegoś spodziewać nowego na Grand Prix Singapuru. Red Bull to oczywiście główny faworyt tego weekendu. Kto będzie drugą siłą? No tutaj możemy sobie wyjąć szklaną kulę. Teoretycznie tor odpowiada Mercedesowi, on może być tutaj silny, ale Astona Martina też bym nie wykluczał. Jak będzie wyglądał McLaren po tych kolejnych poprawkach? Trudno stwierdzić. No a gdzieś jeszcze będzie Ferrari, które ponoć to nie jest tor pod Ferrari, ale Ferrari, Ferrari mówili, że te ostatnie poprawki, ostatnią wiedzę, którą wynieśli z z ostatnich weekendów. To może im się też przydać na innym rodzaju torów, więc między innymi w Singapurze. Bardzo jestem ciekawy też choćby Williamsa, bo ostatnie wypowiedzi z tej ekipy brzmią już mniej asekurancko, mniej tak bezpiecznie. Oni mówią, że no my już nie chcemy być traktowani jako taki czarny koń, który gdzieś tam czasami kogoś zaskoczy. My już czujemy się coraz mocniejsi także właśnie na tych torach, które teoretycznie nam nie powinny sprzyjać, więc jestem ciekaw, co tutaj nam Alex Albon wykręci. No a jeśli chodzi o zapowiedź tego weekendu i o Williamsa, to ważna sprawa. Williams na ten wyścig, na wyścig w Japonii i na wyścig w Katarze będzie miał inne malowanie, które prezentuje się właśnie tak. Ikoniczna marka, jeśli chodzi o o oleje, jeśli chodzi o paliwa. To jest malowanie wybrane przez kibiców i moim skromnym zdaniem prezentuje się naprawdę ładnie. No i na najbliższe dwa wyścigi zmienione malowanie będzie miał też McLaren. Oni dalej świętują powstanie, sześćdziesięciolecie powstania zespołu i w Singapurze i w Japonii będą mieli takie malowanie, w którym trochę więcej koloru czarnego kosztem tego koloru pomarańczowego. Też dajcie znać, jak Wam te malowania się podobają. A ja teraz przechodzę do tematu składu Alfa Romeo na przyszły sezon, a w zasadzie nie Alfa Romeo, bo to teraz jest jeszcze Alfa Romeo, ale jak ten zespół nazywać się będzie w kolejnym sezonie, tego do końca nie wiemy, bo Alfa Romeo kończy współpracę z Sauberem i kto tam ewentualnie się pojawi w roli sponsora tytularnego, tego na ten moment nie wiemy. Wiemy natomiast, że obok Valtteriego Bottasa, co do którego już wcześniej mieliśmy pewność, że w tym zespole zostanie na kolejny rok, zostaje także Zhou Guanyu. Były pewne plotki łączące innych kierowców z, z Alfą, były plotki dotyczące Theo Pourchaire, gdzieś tam Felipe Drugovich się pojawiał, ale ostatecznie zostaje kierowca z Chin, który bardzo się cieszy, bo w przyszłym roku w końcu zaprezentuje się przed własną publicznością, bo wszystko wskazuje na to, że w końcu Grand Prix Chin się odbędzie zgodnie z planem. No i właśnie no, decyzja taka bardzo też konserwatywna, mam wrażenie, jeśli chodzi o, o pozostawienie Zhou Guanyu w, w składzie. Trochę my nie wiemy tak naprawdę, przynajmniej ja do końca nie jestem w stanie określić, jaką formę tak naprawdę Bottas i Zhou prezentują, bo Alfa jest trochę nijaka. O Bottasie trudno coś powiedzieć, no miał dobry początek zeszłego roku, jechał świetnie, ale w tym roku jakoś te momenty chwały mu się zdarzają niezwykle rzadko. Zhou miał ten jeden moment chwały, gdzie tam piąte miejsce w kwalifikacjach na Węgrzech zajął, więc jakieś przebłyski są, ale generalnie to jest ekipa, którą jakby ktoś nam teraz zabrał ze stawki, to nikt by jakoś bardzo nie cierpiał. Za kierowcami chyba też jakoś super byśmy nie tęsknili, bo mam wrażenie, że najlepsze lata już za Valtterim Bottasem, a Zhou Guanyu też jakoś moim personalnym zdaniem jakoś bardzo dużo do tego sportu nam na ten moment nie wnosi. Wnosi na pewno pieniądze i to mógł być czynnik, który mieć mógł jakieś znaczenie w kontekście tego kontraktu. Nie będzie już Alfa Romeo, tak jak Wam mówiłem, w przyszłym sezonie, więc zawsze jakieś dodatkowe pieniądze od chińskich sponsorów na pewno się przydadzą. Ale żeby nie było, to nie jest jakiś totalny ogór, to jest kierowca na pewno dobry, ale chciałbym zobaczyć w końcu dobrą Alfa Romeo i wtedy móc sobie tak w pełni ocenić i Valtteriego Bottasa po przejściu z Mercedesa do Alfy i właśnie Chińczyka. Ale to jeszcze w kontekście tych składów poszczególnych zespołów, no to na ten moment sytuację mamy taką, że nie wiemy tylko, jak będą wyglądały składy dwóch ekip na przyszły sezon. W Alfa Tauri nie wiemy, co się będzie działo, tam kandydatów jest na ten moment powiedzmy ze trzech: Yuki Tsunoda, Liam Lawson, Daniel Ricciardo, kto wie, jak to się poukłada. No i w Williamsie nie wiemy, kto obok Alexa Albona będzie w przyszłym sezonie jeździł. Gdzieś tam był próbowany Mick Schumacher, gdzieś tam oczywiście Toto Wolff chciałby go wcisnąć, ale wydaje się, że ta perspektywa gdzieś tam się od Micka Schumachera oddala i pojawiły się informacje kolportowane między innymi przez dobrze poinformowanych niemieckich dziennikarzy właśnie z Automotoru Sport i oni twierdzą, że Mick Schumacher już jakieś wstępne rozmowy z ekipą Alpine miał, ale nie chodzi o ekipę Alpine w Formule jeden, a w długodystansowych mistrzostwach świata, więc w W E C-u, no i ewentualnie tam może na przyszły sezon trafiłby Mick Schumacher, no i też niepewny los Felipe Drugovicha. A co do Theo Pourchaire, czyli też taki młody talent, który notuje dobre rezultaty, próbuje trochę nieudolnie ostatecznie do tej Formuły jeden się dostać. On będzie kolejny sezon rezerwowym Alfa Romeo. Dwa słowa na temat Daniela Ricciardo, bo przyleci Australijczyk, a w zasadzie już przyleciał na Grand Prix Singapuru, ale nie wsiądzie do samochodu, będzie w roli, jak to Alfa Tauri określiła w informacji dla mediów, będzie od strony takiej inżynieryjnej przyglądał się pracy i, i też pracował nad rozwojem tego samochodu. Dalej oczywiście w aucie będzie jechał Liam Lawson, a my będziemy czekać po prostu na dalsze informacje dotyczące Daniela Ricciardo. Japonia już za pasem, Japonia tuż za rogiem, więc myślę, że lada dzień też coś na temat Japonii i ewentualnego powrotu lub też braku powrotu Daniela Ricciardo do samochodu powinniśmy się czegoś dowiedzieć. Zanim przejdę do tematu Sebastiana Vettela i jego ewentualnego powrotu do Formuły jeden oraz ciekawych wypowiedzi Sergio Pereza, to króciutko na temat osłon tylnych kół, bo ten temat się przewijał w tym sezonie. Chodzi o osłanianie kół po to, by kierowcy jadący w deszczu za drugim samochodem mieli nieco lepszą widoczność. Pierwsze testy, które się odbyły latem, nie przyniosły spodziewanych rezultatów i nie spisały się te osłony, które były testowane na samochodzie Mercedesa. Teraz pojawiły się informacje, że będą kolejne testy i tym razem mają całkowicie w ogóle zasłonić te tylne koła, zebrać kolejne dane. Raczej to by tak nie wyglądało, żeby były całkowicie te koła zasłonięte, bo to pod kątem aerodynamiki generalnie byłby jakiś, jakiś dramat, ale dzięki temu mają zebrać jakieś kolejne informacje, no i próbować coś wymyślić, żeby jakoś tę sytuację z widocznością poprawić. Też Nikolas Tombazis, czyli szef F I A do spraw bolidów jednomiejscowych powiedział, że mocno korzystają z wiedzy koncernów motoryzacyjnych, bo koncerny też testują sporo, jeśli chodzi o widoczność w tylnych lusterkach, testują różne rozwiązania. F I A ma ograniczone możliwości, jeśli chodzi o sprawdzanie takich rzeczy, bo nie są tak bogaci i nie mogą sobie wziąć jakiegokolwiek zespołu zawsze na, na testy, bo to nie jest taka prosta, prosta sprawa, więc też z rozwiązań tych koncernów różnych korzystają. No i kombinują, żeby jakieś rozwiązanie udało się znaleźć, ale być może trzeba będzie poczekać do kolejnej generacji samochodów, która, przypominam, dwa tysiące dwudziesty szósty rok wtedy właśnie się pojawi. Jak tylko coś nowego w tej sprawie też się pojawi, to oczywiście będę Was informował. A teraz już Sebastian Vettel, który w trakcie rozmowy w telewizji Sky został zapytany, czy rozważa w ogóle, czy planuje powrót do Formuły jeden. No i Niemiec odpowiedział, nie mogę powiedzieć nie, ponieważ nigdy nie wiadomo. Gdybyś się zapytał tych, którzy odchodzili i wracali, no to pewnie część z nich też ten powrót wykluczała, a ostatecznie skończyło się inaczej, więc ja też nie chcę tego wykluczać. I tu ważna sprawa, nie interesuje mnie powrót w zastępstwie za kogoś, kto jest kontuzjowany na przykład, takiej opcji nie zakładam. To w kontekście tych informacji, że Sebastian Vettel był typowany jako ewentualny zastępca Lance'a Strolla na początku sezonu, gdy ten cierpiał z powodu złamania nadgarstka. Więc Sebastian Vettel niczego nie wyklucza. Opcji ewentualnie na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty czy dwudziesty szósty trochę może być, ale pytanie, czy to będą opcje dla niego interesujące, bo nie sądzę, że to byłyby opcje w topowych zespołach. Na dziewięćdziesiąt pięć procent nie. Ja osobiście chciałbym zobaczyć Sebastiana Vettela znowu w stawce. Niezwykle charyzmatyczna postać w swoim prime, bardzo szybki kierowca, po prostu ciekawa osobowość, których trochę czasami, mam wrażenie, w Formule jeden nam brakuje. Ale też gdybym miał stawiać pieniądze, to raczej na powrót Sebastiana wielkiej sumy bym nie postawił. Dajcie znać, czy Wy chcielibyście Sebastiana ponownie w stawce ujrzeć, a ja przechodzę do ostatniego tematu tego odcinka. A tym tematem jest ciekawa rozmowa z Sergio Perezem na Automotor und Sport. Jeśli ktoś z Was jest zainteresowany pełną rozmową, to naprawdę Wam polecam. Można sobie z translatora Google'a skorzystać, jeśli ktoś po niemiecku nie mówi, bo naprawdę kilka ciekawych kwestii się pojawiło. Ja Wam takie trzy fragmenty chciałem przytoczyć. Pierwsze pytanie. Sergio Perez został zapytany, że miał przecież opinię takiego zaklinacza opon. No i co się z tym stało, bo wygląda na to, że masz teraz większe problemy z zarządzaniem oponami niż Max Verstappen. I Perez powiedział, że to wszystko dlatego, że zarządzanie oponami wygląda kompletnie inaczej w Red Bullu niż to wyglądało w ekipie Racing Point. Trzeba zwracać uwagę na zupełnie inne rzeczy. Gdybym tę wiedzę, którą mam teraz, miał trzy lata temu, to w ogóle byłbym jeszcze lepszy w opiekowaniu się oponami, mówi Sergio Perez. Pytany był też oczywiście o spadek formy, kiedy sezon się rozwija, kiedy samochód się rozwija, kiedy samochód się zmienia. No to widzimy w kolejnym roku, że Sergio Perez sobie w tym samochodzie zaczyna gorzej radzić. No i Sergio powiedział, że oczywiście Monaco mu nie pomogło i ta kraksa, ale po Monaco, gdy przyjechał do Barcelony, to powiedział, że tam pojawiły się poprawki w samochodzie, które sprawiły, że samochód się szybciej prowa-, żeby był po prostu szybszy, ale też ten samochód wtedy okazał się być jeszcze trudniejszy do prowadzenia. To się czasami zdarza innym zawodnikom również. Po prostu dana charakterystyka samochodu nie pasuje do Twojego stylu jazdy. Max Verstappen twierdzi, że nie ma czegoś takiego jak styl jazdy, jesteś w stanie, jak jesteś dobry, przystosować się do każdego samochodu. W każdym razie Sergio Perez mówi, że wtedy musisz się przyzwyczaić do tego, jak w jakiś sposób zaadaptować. No i powiedział, że nie jest w stanie i nie był w stanie tego zrobić tak szybko, jak powinien był to zrobić, ale też zaznaczył Sergio Perez, że drugim punktem zwrotnym tego sezonu było Grand Prix Węgier. Tam powiedział, że tam się zmieniła kompletnie sytuacja. W końcu pojawiły się takie ustawienia w samochodzie, że teraz znowu czuje się bardziej jak w domu w tym aucie. No i taka, taki był wydźwięk z tej rozmowy, że końcówka sezonu to już naprawdę będzie mocna ze strony Sergio. No i przyda mu się ta mocna końcówka, bo tam chętnych na jego fotel jest wielu. Kontrakt jest na przyszły sezon, ale wiemy, jak to w rodzinie Red Bulla wygląda, więc tym kwestiom też się mocno przyglądajmy. Przyglądajcie się też Grand Prix Singapuru w ten weekend w Viaplay. My na tym kanale widzimy się po zakończeniu weekendu, a tymczasem trzymajcie się. Cześć, cześć.